Witam w drugim odcinku z My Summer Car. Będziemy dzisiaj, wpadłem na pomysł, że dzisiaj będziemy robić killu na sprzedaż, które zawieziemy do pijaka. Zanim to zajechałbym jeszcze do Teimo po soczki, żeby mieć no, butelki na soczki. Może jakieś radyjko odpalimy. I jedziemy do Teimo dzisiaj. I później robimy bimber. Składniki kupiłem już tam ostatnio, także mam w domu, tylko jeszcze zostało kupić soczki, także raczej nie przedłużając, jadę do Teimo i znaczy już się widzimy, jak będę z wszystkimi, no tak, no jak będę w domu już pomału przygotowywał się do robienia kilu. O. Także no. Tak. <laughs> Jedziemy. Dobra, jesteśmy już tutaj u Teimo pod sklepem. Siema Teimo.
508, 500 päivä, no mitä sinulle?
Tak. Kurde. To rzadko mnie tak, że już tydzień minął. Halo, kiedy dostawa? No to trudno się mówi. Dostawy nie było jednak.
No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
Ale mamy składniki. Także cóż, tam trochę butelek mam w domu, no to trudno się mówi, najwyżej pojedziemy z tym, co mam. Także, no to co, chyba jedziemy do domu, nie będę przedłużał i ten. I się widzimy jak... No jak dojadę do domu, nie? No w sumie, no to co będę trasę pokazywał. Chociaż i wiem chyba, co będziemy w następnym odcinku robić. Mi się wydaje, że będziemy chyba sprzęgło wymieniać, bo proszę bardzo, co się dzieje. No o, co się dzieje? Tak nie powinno być. O, tutaj Zara na czwórce, wyjedziemy tutaj na tą, nie wiem, a to jest autostrada, czy to jest jakaś taka, no tą drogę, nie? O, i coś się dzieje. Tak być nie powinno. O. Piątkę zapinam i o, co się dzieje. I do 7000 i wskazówka jest w górze. A jak ja się poza odcinkiem bawiłem na innym save'ie, to jak było sprzęgło git, to jakby jest 7000, to jest wskazówka w pionie, ale nie do góry, a tylko do dołu. Bo jak było tu, to już to wskazówka była tu. Także w następnym odcinku będzie wymiana sprzęgła w BMC. Dobra, widzimy się w domu. Dobra, także jesteśmy już w domu i można by tutaj już sobie pomału przyszykować materiały na killu. Halo TG. Także już tutaj beczuszkę sobie ogarnę, żeby się zaczęła woda nalewać. I w tym czasie sobie na telefonie poszukam, bo sobie znalazłem przepis. Tylko muszę go jeszcze raz sobie przypomnieć, także sekundeczkę.
I to było 6 cukrów i jedno drożdże. Ok. 6 cukrów i jedno drożdże. To tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1. Także tu zostały 3, także następnym razem też kupię 3. Ale kupiłem wszystkie, to było 9, to kupię teraz znowu 9, to będą na 2 razy i jeszcze jedno drożdże, to będą na 3 bimbry. No teoretycznie tak. Dobra, cyk. Już się tutaj nalało. No jeszcze chwilę, a to się ten, jak się to ogarnia, to się inne wykąpię przy okazji. Nie ma to jak nalewać wody i się wykąpać <laughs> przy okazji. Dobra, to tutaj niech się nalewa, jest jeszcze... Jest kawa, czy już się skończyła? Chyba już nie ma, dobra. To ogarnę jeszcze kawkę. No nie wiem. Się nalało to czy nie? Coś się niby nalewa. No chyba się nalało wody. Weźmiemy sobie kawkę. O, cyk. To puste? Nie. Co już? Chyba ta. No, chyba git. Także weźmiemy sobie na ten. I niech się gotuje. A już idę do tej wodę. Ogarnę. Także dobra, 6 cukrów i jedno drożdże. Tak, także jeden cukier, drugi cukier, trzeci, czwarty, piąty, szósty i drożdże. Jeszcze składnik X. Nie, żartuję. <laughs> A można wrzucić butelkę po piwie. Jako składnik X tutaj, naszego wywaru. O. <laughs> Dobra. No i teraz co? No i teraz to zamknąć do beczki. Się zamknąć. No i co? Niech sobie bulgocze.
No za jakiś czas powinno być gotowe. Ale kiedy, nie wiem. A jeszcze trzeba te soczki poogarniać, bo są... One są puste, tylko są pełne. Także dobra, powypijam sobie to. No i... Mam wrażenie, że mi dirt nas spada, jak piję te soczki. Dobra, no to nie wiem, to chyba tyle z tego odcinka. Chociaż... O, bulgocza. <laughs> Dobra. No to w następnym odcinku najwyżej ogarniemy właśnie to sprzęgło w BMC. I jak ogarniemy sprzęgło, no to chyba już tu po sprzęgle będzie można ogarnąć. Po sprzęgle będziemy ogarniać właśnie ten do killu, do pijaka może zawieziemy, no i nie wiem, zobaczymy. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i cóż, widzimy się w następnym. Cześć!